Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Troszkę dawno mnie nie było ze względu na to, żeby nie było mnie tutaj ogólnie na gospodarstwie. Ale mniejsza o to. No cóż, nowy nabytek, kolejny. Jest to marka Rostselmash. Jak widać, gniotca nie łomiotca, jak to mówią. Header. Header wygląda dosyć następująco. Jest nawet spory bęben. Motowidła są bardzo fajnie rozwiązane na prostych śrubach. Nawet tulejki tutaj czy coś do wymiany jest bardzo fajnie pomyślane. Jak to mówią, ruski jak to ruski. Wszystko jest naprawdę tak prostacko rozwiązane, że no chyba prościej się nie dało. Nawet regulacja bębna jest dosyć coś podobnego kiedyś jak było w Bizonach. System zapinania eurozłączy. Tak samo tutaj. Napęd oczywiście przekazywany wałkiem odbioru mocy. Wózek ma nawet bardzo, znaczy bardzo, bardzo długi dyszel. Motowidła wyglądają o, coś takiego. Odkręcamy jedną tylko śrubkę. Wyciągamy grabkę, czy jak to się tam popularnie nazywa. No i mamy żyletki. Jest dosyć bardzo, bardzo, to jest moim zdaniem bardzo dobrze pomyślane. Ze względu na to, że nie ma jakichś tam, jak to było kiedyś w Bizonach, że trzeba było zaklepać nita czy coś takiego, tylko jest po prostu dziobak, jest zrobiony na półkole, gdzie po prostu ta nakrętka czy tam śrubka po prostu przechodzi swobodnie sobie pod tym dziobakiem. I co, header jak header. Wszystko wysuwanie oczywiście hydraulicznie. Czy motowidła, czy podnoszenie, no to już bez zmian. Może przejdźmy teraz przejdziemy się do przystawki do zboża. Mamy i przystawkę do rzepaku. Mamy i przystawkę do rzepaku. Wiadomo, Schumacher, jedno z najbardziej teraz typowych rozwiązań. Tak samo tutaj kwestia żyletek i tak samo kos jest taki sam jak w headerze. Oczywiście była wzięta z podwójną kosą z jednej i z drugiej strony, z kosą boczną. No co, stół jak stół, blat jak blat, żadnych tu nowości nie ma. Chodzi o to, żeby były trochę kosy, trochę blachy i byleby to ziarko nie uciekało.
Ale mówię, jeżeli chodzi o założenie stołu do rzepaku, jest to banalnie, naprawdę jest to banalnie proste. Spiera się on na dwóch takich śrubach gigantach zakładane. No, szok. Dobra, a teraz może przejdźmy do, jak to się mówi, do gwiazdki programu. A tutaj jeszcze mamy przystawkę do kukurydzy oczywiście. Capello Quasar 5, pięciorzędowa. Jeszcze kombajn nie był czyszczony po sezonie, ale myślę, jak będzie jakiś cieplejszy dzień, to się to ogarnie jakoś spokojnie. Przystawka oczywiście była wzięta z dwoma ślimakami bocznymi. No, nawet sprawia to dobry komfort jazdy i ogólnie całego tego podzespołu. Kombajn, kombajn, sam kombajn widzicie, no jest trochę większy od Bizona. Choć koło ma takie same, jedynie co po Bizonie zostało to to, że rozmiar kół jest taki sam. <laughs> No jest trochę wyższy, nie ma co powiedzieć. Nie będę go odpalał, bo naprawdę teraz kwestia jest tego, że muszę go, jak już go odpalę, to już będę wyjeżdżał nim pod karczera, trochę go umyć i ogólnie doprowadzić do stanu nieważkości i jakiegoś konkretnego wyglądu. Wejdziemy może do środka. Kombajn jak Bizon, jak Bizon. No mamy tutaj układ klimatyzacji. Mamy tutaj pomieszczenie na zimny napój. Trzypunktowy układ regulacji nawiewu. Radyjko, wszystkie światła robocze. Tutaj mamy cały, jak to mówią, magiczne rączkę, czy jak to inni mówią. Tutaj mamy cały panel sterowania, trzybiegowa skrzynia biegów. Mamy komputer pokładowy, który mówi oczywiście po polsku. Jak to mówię, jak na ruskiego przystał. Tutaj mamy jeszcze w siedzenie tam dodatkowe pasażera, jak to się mówi. Jak widać, jest cały uwalony. Po kukurydzy postawiony, tu stoi.
Już Wam mówię, co jest dalej. No mamy tutaj silnik Cumminsów, czterocylindrowy, wyciągnięte z niego jest 175 koni. Bardzo prosta i bardzo szybka obsługa. Czy chcesz ze ścinaczem, czy nie. Dźwignia po prostu. Klapa i tyle. Wytrząsacze, 4 wytrząsacze. Koła tylne, no ma trochę dużo moim zdaniem, ale widocznie tak ruski chciał. Pójdziemy na górę. Zobaczycie serduszko. Właśnie nie wiem, czy to dokładnie zobaczycie, ale jest tutaj. Tutaj mamy chyba AdBlue. Kurde, wróbli tutaj nie brakowało. Powiem wam szczerze. Jest kawał kolosa, nie ma co powiedzieć. A bizon mój, znaczy nasz bizon, znalazł nowego właściciela. W sumie niedaleko, bo dosłownie parę wiosek dalej. Koło jest na wysokości dosłownie tylne brzucha, <laughs> także jest kawał opony. No i co wam powiem, jak na pierwszy rok wykosił i trochę rzepaku, i trochę zbóż, no i teraz na końcu dociął kukurydzy, więc nie ma co narzekać. Coś tam się z aparatem. No i co, póki co dźwignia od chwytacza kamieni jest bardzo prosta. Nie tak jak w Bizonie, że trzeba było wejść pod spód, trzeba było tam odbezpieczyć te dwie klamry, jak to było. Tylko jest całkiem bardzo przyjemne i bardzo szybkie, jeżeli chodzi o wyczyszczenie chwytacza kamieni. No i zobaczymy, ile to teraz, ile to bezawaryjnie objeździ. Także nic, ja się z wami żegnam i do następnego. Hejka.